No witamy kochani, dzisiaj robimy coś słodkiego. Będą to ciasteczka, o takie do kawki, herbatki, na przekąskę. Zobaczcie, ile składników do nich pójdzie. Kubek mąki, łyżeczka proszku i sody, jedno jajko. Tu mamy pół kubka cukru, to jest cukier żółty, taki inny, trochę nierafinowany, 175 gramów masła, 3/4 kubka wiórki kokosowe, to są wiórków kokosowych, jeden kubek płatków owsianych, kubek rodzynek, pół kubka orzeszków włoskich, tak trochę rozdrobnionych i łyżeczka wanilii. I to wszystko będzie się mieszało. Zaczynamy od masła.
Które leci do
Miski, miseczki.
miski. Do miski leci, żeby się pomieszać.
Tak, i za chwilkę właśnie jest cukier.
Nie pomieszać, ponieważ zawsze powinni zaprzyjaźnić.
No, ono trzeba je... No czekaj, poczekaj, bo... O. Za chwilę do niego dodam cukier, potem żółtko. Do mąki dam proszek do pieczenia z sodą. Po łyżeczce, łyżeczka sody i łyżeczka proszku.
W środku to skomplikowane, ale później wychodzi bardzo pyszne.
To pyszne ciasteczka są i ma dużo składników, są pyszne. To troszkę musi masło się tak, wiesz, zaprzyjaźnić się troszkę, właśnie jest jeszcze, nie było takie za miękkie, dlatego troszkę to potrwa, poczekamy z minutkę.
Zaprzyjaźnić.
Do masła dodaję cukier, pół kubeczka cukru.
Cukru żółtego.
To jaki lubicie, no akurat my taki używamy.
Gdzie jest ta torebka?
No ja schowałam ją, nieważne.
O, nieważne. Nazywa się po naszemu w naszym kraju żółty cukier.
Jest gruntowy cukier. Taki trochę zdrowszy, tak nierafinowany.
Zdrowszy tak.
Ale to można użyć jaki kto lubi. I to troszkę też popracuje sobie i dodamy jajeczko i za chwilę.
No.
Masło z cukrem już wygląda ładnie. Możemy teraz dodać jajko, jedno całe jajko. I później pomalutku będziemy wsypywać mąkę. Jak troszkę jajko sobie wyrobić i masełkiem się zmiesza z cukrem.
Jajeczko się zaprzyjaźnia jeszcze. Musi się rozbełtać z tym masłem i cukrem.
Ale czasami muszę zatrzymać i po prostu zrobić w ten sposób, żeby masło odkleić od brzegu. W ten sposób, tak.
Niektóre rzeczy wydają się bardzo proste, ale niestety trzeba wiedzieć, jak się to robi.
No i za chwilkę będziemy mąkę dodawać. Teraz dosypuję mąkę po troszkę. Mąkę z proszkiem do pieczenia i sodą.
No i później po kolei wszystko już pójdzie. Na końcu orzechy i rodzynki. No to chwilkę, to są płatki owsiane.
No ale to... A co tu masz?
Jeden kubek mam płatków owsianych, wsypuję.
Płatki owsiane.
3/4 kubka wiórków kokosowych. No i to chwilkę musi sobie popracować. Do tego dodam łyżeczkę wanilii. Ekstraktu waniliowego. O, tak. Tak u mnie na oko.
No jak się wszystko robi na oko, to najlepiej wychodzi.
To sobie teraz popracuję chwilkę. Potem dodamy orzeszki i rodzynki. To za chwilkę. Przyszła pora na dodanie orzechów. Pół kubeczka, niecałe pół kubeczka było. I mamy kubeczek rodzynek. No to chwileczkę to tylko rozmieszamy. Nie za długo już.
I prawie gotowe.
Tak. No i nasze ciasto gotowe.
Trochę dziwnie dla mnie wygląda, ale
No to ciastka będą, kochanie, to będą ciastka.
ponoć są bardzo dobre ciasta.
No, lubisz je przecież, robiłam już.
No bardzo, bardzo lubię, tylko że ja nigdy nie widziałem, jak się je robi. Jestem taki troszkę
Jest.
zaszokowany, że tyle trzeba zrobić elementów tego wszystkiego.
No i dobrze, teraz przygotuję sobie blaszkę, na której będę piekła. Także za chwilkę muszę je troszkę wymieszać. No i jest gotowe. Teraz tylko przygotuję sobie blaszkę i będziemy nakładać ciasteczka. Muszę rozgrzać piekarnik. Także za chwilkę się spotkamy. No i jesteśmy z powrotem. Teraz będziemy formować nasze ciasteczka. Ja robię takie kulki.
Kulki.
No takie kulki robię, które potem będę spłaszczała, nie za duże. Muszę rozłożyć to wszystko właśnie w kształt tych kulek.
Bardzo interesujące.
No to troszkę mi to zajmie. Muszę mniej więcej te kuleczki. Teraz spłaszczam tak o widelcem. Tak robię właśnie w ten sposób widelcem.
Patrzcie, prosta, prosta rzecz.
Wszystkie teraz muszę tak właśnie zrobić widelcem spłaszczyć.
A to są, kochanie, ciasteczka
To są ciasteczka.
z kokosem.
Z kokosem, z płatkami owsianymi, orzeszkami, rodzynkami, z wiórkami. Dużo wszystkiego w tych ciasteczkach.
Bardzo, bardzo, bardzo ciekawe i interesujące właśnie.
Tak, piecyk się już nagrzeł.
Ja pamiętam, że są bardzo, bardzo dobre.
Bardzo smaczne, bardzo lubię, kruchutkie są smaczne.
Pasują do...
Do kawusi, herbatki, na przekąskę, jak ktoś ma ochotę coś słodkiego zjeść. Jestem jeszcze tak.
Czekam na piec, żeby się nagrzał. Tu mam czas, to jeszcze sobie takie poprawię.
Pięknie wyglądają. Bardzo apetycznie wyglądają.
No zobaczymy, jak będą smakowały już za niedługo.
No ja pamiętam smak tych ciasteczek.
No, już piec się nagrzał. Wkładamy na 175 stopni na piec. No, między 12 a 15 minut. Ja zawsze daję na 13 minut, a potem sprawdzam. Na 13 minut i sprawdzę.
13 minut. Ciekawe.
13 minut.
Nie jak każda kucharka. 10 minut, 20 minut, 30 minut.
A u mnie 13.
A u mojej żonki są zupełnie inne
Ale reguły. Ale ja i tak zawsze sprawdzam.
reguły.
Ja zawsze sprawdzam.
O to chodzi. Dobra kucharka wie, co robi.
I minęło 13 minut. Sprawdzam. Myślę, że gotowe.
No trochę bladawe są.
Ja jeszcze dam im minutkę.
Ja bym jeszcze minutkę przynajmniej.
Wiecie co? 2 minutki. 2 minutki. Będzie 15 minut. No i jak wyglądają?
Ciasteczka.
O, teraz tak.
Ciasteczka pięknie wyglądają.
Teraz bardzo ładne. Tak, tak. Teraz je przełożę.
Ciasteczka, które się, kochanie, jak nazywają?
Ciasteczka. O, wieloskładnikowe.
Wielosmakowe, bo w tych ciasteczkach
Wielosmakowo. Jest wszystkiego dużo. Znaczy, produktów jest, tak jest. Kokos, płatki owsiane, orzeszki, rodzynki. No co tam jeszcze było fajnego?
płatki owsiane.
Kokos, orzeszki, rodzynki, no mąka oczywiście.
Trochę skomplikowane, musicie obejrzeć od początku.
No, pyszne są te ciasteczka właśnie. To są takie rodzynkowo, orzechowo, owsiane.
Z kokosem.
Z kokosem, tak.
I to wszystko leci teraz tutaj.
Do przestygnięcia, no co najmniej pół godziny.
Muszą ostygnąć.
No takie fajne ciasteczka.
I te ciasteczka najlepsze są do kawki, herbatki.
A ja lubię czasami sobie nawet z mleczkiem.
Czasem na śniadanie, na szybko, jak człowiek nie ma czasu, zje takie jedno lub dwa ciasteczka,
Na kolację. O proszę, przełożę.
bo tam jest tyle kalorii w tych ciasteczkach, że
No jedynie co masło było, wiesz.
wystarczy na pół dnia. Masło, cukier,
No cukier, a resztę to są wszystko dobre rzeczy.
no zdrowe rzeczy.
No i poczekamy, jak sobie przestygną.
Przepiękne. Ale to pachnie ten kokos.
Kokos właśnie pachnie ładnie, orzechy też.
I przyszła pora, żeby spróbować te ciasteczka.
Ciasteczka, ja łapię pierwsza. No, próbuj.
Żonka próbuje pierwsza. Ja próbuję drugi. Pięknie wyszły.
Jakie kruchutkie, pyszne.
Pięknie pachną.
Piękne zapachy, ale pysznie smakują. Pycha. Lubimy te ciastka, są pyszne.
Czuje się. Pierwsze, co się czuje, to jest kokos.
Kokos, tak.
Później się czuje orzechy.
Rodzynki. Pyszne.
Przepyszne. A do tego,
Kawusia.
o, kawusia by się przydała, ale to za chwilę.
O, malinka mówisz. O, mamy takie dwie malinki właśnie.
Malinkę.
Jemy je? Jemy.
Malinkę musimy zjeść.
Pyszne.
O tak. Bardzo pasuje.
Dobre.
Dobra, my kończymy to ciasteczka, bo popatrzcie, jeszcze tyle ich mamy.
Ile jeszcze jest?
Jeżeli...
No, ale ja lubię sobie zamrozić.
Właśnie, chciałem powiedzieć, że jeżeli wszystkich nie zjecie naraz,
Tak. Zamrażam sobie do małych zyplaków, woreczków i zawsze mamy sobie na potem.
to zamrażacie.
Na razie, kochani.
A my teraz
Skończymy sobie ciasteczko. Na razie.